Siemano ziomeczki. E, słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest no nieco inny jak te, które przeważnie Wam e, staram się przekazać jakąś wiedzę na temat e, tego, jak usprawnić motocykl lub, lub go naprawić. No, dzisiejszy odcinek w sumie to tak naprawdę będzie odcinek e, o tym, jak go zepsuć. Albo może nie tyle jak go zepsuć, jak ym, może zepsuć go mniej. Ym, bo na pewno dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was nie wie, yy, że kilka dni temu miałem yy, fajnego szlifa. Yy, oczywiście, no jak każdy z nas wolelibyśmy tych szlifów nie mieć, yy, ale prawda jest taka, że każdy szlif czegoś nas uczy. No niestety, e, tak to tutaj czasami bywa, że czasami musimy się nauczyć e, hard way. No i niestety ja również musiałem się tego nauczyć. Mm, ale e, myślałem o tym, czy w ogóle wam to nagrywać, e, bo może to zabrzmieć albo inaczej. Niektórzy mogą mm, odebrać to jakby, jakby to były jakieś takie gorzkie żale albo coś takiego. Absolutnie nic z tych rzeczy. Bardziej, znaczy tak naprawdę jedynym powodem, jaki nagrywam, to jest to, żeby pokazać wam, co się dzieje z motocyklem przy szlifie, z tym motocyklem przy szlifie na asfalcie, nie gdzieś w terenie, tylko na asfalcie. I co możecie zrobić, jaka jest lekcja, em, mm, wyciągnięte wnioski z tego. Słuchajcie, może od początku, jak wyglądał wypadek. Jechałem sobie po prostu z dziewczyną, um, yy, z racji, że czasami lepiej jest mówić mniej, więc powiedzmy sobie, jechaliśmy legalną prędkością, yy, autostradą, yy, i yy, droga była mocno solona i ja cały ten wypadek tak naprawdę to jest, no oczywiście, z jednej strony to jest zawsze, jak w każdym, podczas każdego wypadku, to jest troszeczkę naszej winy, z drugiej jednak strony, no tutaj musimy sobie powiedzieć, że trochę w tej winy było, trochę też mojej, trochę też tej winy było opon, no coś, aczkolwiek nie wiem, ja narzekałem, jak pewnie mm, część z Was już wie, że nienawidzę opon T K C osiemdziesiąt i mówiłem to już w wielu swoich filmach. To są tragiczne opony, ale nie wiem, czy, czy będąc na innych oponach, czy cokolwiek by tutaj wskórał. Generalnie głównym czynnikiem to było moje nie prze, albo inaczej przecenienie kontroli trakcji i niedocenienie tego, czym jest sól na drodze. A tej soli, soli, przepraszam, jest naprawdę bardzo dużo. Nawierzchnia była czysta, sucha, tyle, że cała pokryta solą. Tej soli było tyle, że na drugi dzień, jak jechałem autostradą, jakaś ciężarówka, która jechała przede mną, wyglądała, jakby się paliła, a to okazało się, że po prostu ona wznosiła tumany tej soli. Tyle było tej soli na drodze. No i co? Lecimy z dziewczyną. Długi, bardzo szybki zakręt, taka patelnia. I złożyłem się w ten zakręt, mocno przyhamowałem, złożyłem się w ten zakręt. Obroty silnika były niskie, naprawdę to już nie o to chodzi, że tam się próbuje bronić czy coś. Były niskie obroty, stała prędkość, ładnie złożeni, nie było jakiegoś głupiego fisiowania w tym zakręcie, po prostu delikatnie chciałem wejść w ten zakręt bez jakiegoś super wielkiego fisiowania. E, jesteśmy w zakręcie, jedziemy ze stałą prędkością, ładnie po łuku i nagle pyk, uciekł przód. No i tyle, no i leżymy, leżymy. I teraz zaczyna się właśnie tak naprawdę to, co chciałbym Wam przekazać i żebyście sami sobie pomyśleli, że jesteście w tej sytuacji. Leżymy na ziemi, motocykl generuje miliardy iskier. Wszystko z tej klatki. Miliardy iskier. Moja dziewczyna przyklejona do pleców. Lecimy na wprost. Przez ułamek sekundy pomyślałem sobie, ale jak to? Przecież kontrola trakcji miała być. No ale okej, puściłem ten motocykl, przestałem zastanawiać się nad tym, jak to się stało, że, że kontrola trakcji nie zadziałała i myślałem w tym momencie o tym, że wiem, że ten zbiornik paliwa jest zrobiony z plastiku. I w moment, jeżeli on gdzieś tylko dotknie asfaltu, w moment ten zbiornik przeciera się, no i leci paliwo.
Więc wiedziałem o tym od samego początku, widziałem te wszystkie iskry i mm, czułem, że ona jest z tyłu za mną. Wiedziałem, że jesteśmy w zakręcie, więc yy, wiedziałem, że będziemy lecieć na barierki. I w tym momencie, <clears throat> a z racji, że prędkość była znaczna, yy, no to wiedziałem, że, że spotkanie z barierkami jest nieuchronne. I tylko dwie yy, tak naprawdę yy, myśli, że ten motocykl może zająć się zaraz ogniem i tym, że zaraz możemy wpaść pod te barierki. Zacząłem ją lewą ręką, yy, lewą ręką odpychać od siebie i yy, później yy, jakoś się obróciłem, bo szuraliśmy dosyć długo i w pewnym momencie obróciłem się i zobaczyłem jeszcze ułamkiem, yy, na ułamek sekundy zobaczyłem ją i pamiętam, że jeszcze dostała ode mnie kopa moją prawą ręką, dostała kopa i yy, później pomyślałem o tym, że taki śmieszna taka, yy, taka myśl, bo pamięć mięśniowa poszła, jak ona dostała prawą nogą, ja leżałem na ziemi, szurałem w dalszym ciągu, ona dostała kopa gdzieś chyba w ramię moją prawą nogą i pamięć mięśniowa zadziałała do gardy, kop. No ale później dalej w dalszym ciągu myślałem o tym, że lecimy w stronę tych barierek. No i cały czas motocykl generował te iskry i bałem się, że, że, że pójdzie paliwo i pójdzie ogień. No i yy, zatrzymaliśmy się centralnie przy samych barierkach. Pasu takiej, powiedzmy, zieleni jest dosłownie tyle. Wpadliśmy na to i zatrzymaliśmy się przy samych barierkach. Yy, motocykl wbił się lekko w te barierki, yy, no ale, yy, ale żadnego ognia nie było. Wstałem szybko i, i silnik jeszcze działał, więc ym, robiłem wszystko, żeby wyłączyć ten silnik. Ten motocykl później zgasł. Ym, gdybym był sam, to tak naprawdę wstałbym, nawet nie sprawdzał, tylko dalej wstałbym i, i, i pojechał dalej. Ale z racji, że była ona, no to <clears throat> no, oczywiście trzeba sprawdzić, czy wszystko z nią jest ok i tak dalej, więc no ona twierdzi, że wszystko jest ok, więc dobra, wstajemy, mm, próbujemy podnieść ten motocykl. Mm, em, sprawdziłem, czy paliwo nie cieknie.
Em, okazuje się, że chyba, chyba wszystko jest ok. Mm, I cały motocykl porysowany tutaj. Zaraz Wam powiem, y, co uległo zniszczeniu. I sami sobie przekalkulujecie w, w tym filmiku, bo po to jest ten filmik, mm, żebyście sobie przekalkulowali, czy warto em, zakładać takie rzeczy, em, albo, albo nie. I teraz wstaliśmy, no pojechaliśmy dalej. Jeszcze tam w międzyczasie mm, pojawił się komunikat na mm, zegarach, że jest niski poziom paliwa, więc myślałem, pomyślałem sobie, że o kurczę, chyba rzeczywiście gdzieś cieknie paliwo. Mm, ale obejrzałem ten motocykl, okazuje się, że paliwo nigdzie nie cieknie. Ym, I wiedziałem, że ten zbiornik jest wyprofilowany, to jest jeden zbiornik, ale jest wyprofilowany na dwie strony, więc prawdopodobnie paliwo przelało się z jednej połówki na drugą, więc dajmy temu bakowi chwilę na, na to, żeby to paliwo się uzupełniło, ale, ale ten motocykl odpalił, więc okej, pojechaliśmy, pojechaliśmy stamtąd. Wróciłem do domu, no i sprawdzamy, co się dzieje. I powiem Wam szczerze, yy, yy, na taki wypadek, na tak długiego szlifa, jakiego mieliśmy, yy, już ze, z kimkolwiek bym nie rozmawiał, to po prostu wyglądało tak, jakby Bozia nam palcem pogroziła i powiedziała: przestańcie pajacować. Po pierwsze, zima to nie jest okres do jazdy motocyklem, a po drugie, uważajcie, bo, bo może stać się Wam więcej. Słuchajcie, na czym się oparł ten motocykl? Ten motocykl fiknął na bok i on tak naprawdę szlifował, nie zaliczył żadnych kozłów ani nic, on się tylko później pod koniec jeszcze obrócił i wbił się lekko pod barierki, dlatego jest ściągnięta czasza, szyba jest ściągnięta i lekko kufer, lekko minimalnie dostał, góra kufra. Szyba się przytarła, ale ja ją poleruję i będzie jak nowa. Ale dół motocykla pokażę Wam, może już teraz z przybli- w przybliżeniu. Pierwsza rzecz, na której się oparł, znaczy pierwsza rzecz, na którą on poleciał, to są całe bary. Zobaczcie, ile tego jest materiału zeszlifowanego. Zobaczcie, ile trzeba jechać i szurować, szorować, żeby zeszlifować tyle rury.
I tak naprawdę to są największe zniszczenia. I teraz tak, motocykl leżał na tym elemencie, na tym, tutaj, leżał na podnóżku. Najpierw podnóżek się schował, dlatego są tutaj te rysy, ale później motocykl obrócił się, więc podnóżek się otworzył i wygięło go całkowicie w tą stronę. To jest jakieś aluminiowe gówno, ok? Ja zawsze chciałem, od samego początku jak kupiłem ten motocykl, mówiłem, że ja chcę wyrwać te, mm, te podnóżki. Nienawidzę takich gównianych aluminiowych podnóżków. I teraz w, w serii te podnóżki są metalowe. Do czego zmierzam? Zaraz wam wytłumaczę. Najpierw ten motor jak leżał i sunął do przodu, to podnóżek się schował, ale później jak się obrócił, to on wygiął się w drugą stronę. Drugi element, na którym się opierał motocykl, to jest właśnie ten element. Metalowy, aluminiowy i tam jest jeszcze przytarty oryginalnym metalowym, również jest przytarty. Kolejny element, na którym motor leżał, to jest um, podnóżek pasażera. Ja go już tutaj ładnie profiluję i tak dalej. On będzie, on będzie co prawda jak nowy, ale, ale yy, dostał wciry. Ok. No i ostatni element, który, słuchajcie, to jest niesamowite. Nie patrzcie w ogóle też na tą taśmę, bo ta taśma to jest, widzicie to? Ta taśma to jest po prostu nic innego jak yy, to trzyma, bo, bo akurat biorę się za zawieszenie, zawieszenie będzie owinięte yy, neoprenowym takim, yy, taką skarpetą, yy, ale to kolejny odcinek będzie kiedy indziej. Już w jednym odcinku mówiłem, o co chodzi z tym zawieszeniem. Nieważne. Wracamy do tego, na czym się opierał motocykl. I popatrzcie, dwa dni wcześniej robiłem serwis całego zawieszenia, yy, przepraszam, całego koła, nowe smary w łożyskach, zimeringi i tak dalej, wszystko było wymieniane. Nawet jeszcze tutaj jest trochę smaru. Kurczę, nie widać. O, dwa dni wcześniej i słuchajcie, zastanawiałem się, czy nie, zało- czy nie ściągnąć mu tych rolek, bo poprzedni właściciel założył mu takie wielkie, zobaczcie, jakie to jest wielkie, wielkie takie rolki, okej? I myślę sobie, a gdzieś na autostradzie będę miał kiedyś kapcia, trzeba będzie coś z kołem robić czy coś. Nie jest łatwo, bo tutaj, żeby, to, żeby te rolki ściągnąć, to, mm, to trzeba dwie trzynastki, jedna z jednej strony, druga z drugiej, jest to jakieś utrudnienie, ale myślę sobie, a zostawię. I to mi uratowało cały motocykl, bo na tym Na podnóżku, na tym podnóżku i na klatce oparł się motocykl. Gdyby nie to, to cały wahacz tu byłby przerysowany, cały wahacz, spręży, nie, nie sprężyna, tylko prawdopodobnie zębatka. Nie wiem, jaki tam jest kąt tutaj tak natarcia, ale być może zębatka, ale na pewno pół wahaczu byłoby zeszlifowane. Więc taka rolka, podnóżek, poszerzenie i w ogóle stopka boczna. Zobaczcie, jak to wygląda. Ok. Ta stopka już jest do wyrzucenia. Ja już zamówiłem nową z pivota, ale ona była mniej więcej tutaj tak. Ten braket również był wygięty. Nie wiem, gdzie on jest. Mógłbym wam go pokazać. Cały ten braket to już jest używany, kupiłem, ale ten braket był przekoszony. No i, i klatka, która tak naprawdę uratowała motocykl, ale nie uratowała go od wypadku, tylko na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Zobaczcie, gdzie ona jest. Gdyby nie ta klatka, ten zbiornik, bo to już jest zbiornik, ten zbiornik byłby przeszlifowany w tym miejscu. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli tyle metalu zostało tu zeszlifowane, to czym jest zwykły, delikatny, gumowany plastik? Niczym. Nic, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby paliwo wylało się ze zbiornika. W tym momencie, jeżeli nie macie aluminiowych yy, stopek, tylko, w orygin- tylko macie zwykłe oryginalne, a ja właśnie jestem fanem oryginalnych, oryginalne są metalowe, więc w tym momencie idą iskry z podnóżka, idą iskry ze stopki bocznej. E, również tutaj to jest złożone tylko tak na, na sztukę, bo ja teraz to wszystko ładnie szlifuję i dopasowuję, ale tutaj w środku ci, którzy wiedzą coś tam na, na temat, to tu są jeszcze takie dwie metalowe, yy, dwie metalowe podkładki. Te podkładki również generują iskry. No i co? No i jedziecie sobie w przeszlifowanym motocyklu, w przeszlifowanym zbiorniku paliwa, który już cieknie, i walicie iskrami. Więc yy, chyba nie muszę mówić, co mamy w tym momencie. Samozapłon. Więc tak jak powiedziałem, po to jest ten filmik. Nie po to, żeby się użalać, bo dla mnie te zniszczenia są niczym. Tak naprawdę, aha, przepraszam, no i jeszcze tam poleciała czasza i y, tutaj ten motocykl wślizgnął się pod, y, pod y, jak to się mówi, pod barierkę, więc to jest jedyna strata. A tak poza tym, słuchajcie, zero zniszczeń. Więc słuchajcie, co najciekawsze, nie, nigdy nie byłem zwolennikiem albo fanem takich klatek. W dziewięćset dziewięćdziesiątce ta klatka wiecznie była powyginana w każdą stronę, wystarczyło przewrócić się gdzieś w, w tym, w polu, ta klatka już się tam gdzieś wgniatała, to, to nic tam nigdy nie pasowało. W tym motocyklu potężny strzał, potężna siła i zobaczcie, w dalszym ciągu to wszystko tutaj ładnie, nic tu nie jest zgięte, to wszystko ładnie trzyma, bo sprawdzałem lewą i prawą stronę i to wszystko dalej w dalszym ciągu trzyma swoją, swoją bryłę. Nie wiem, z czego jest zrobiona, ale wygląda to, jakby to była pełna rura, nie jakaś, yy, jakaś yy, wydmuszka. Także, yy, no cóż, yy, co mogę wam powiedzieć? Sami sobie yy, wyciągnijcie z tego wnioski. Ja nie mówię o, o wnioskach pod tytułem yy, czy warto szybko jeździć, czy nie. Wyciągnijcie sobie wnioski z tego, czy warto mieć taką klatkę. E, czy warto, mm, jeżeli jeździcie mm, tym motocyklem głównie po drogach, czy warto, czy przypadkiem nie jest warto założyć właśnie takich mm, crashpadów, bo w tym przypadku widzicie, jaką zrobiły robotę. Gdyby nie one, jestem święcie przekonany o tym, że wahacz byłby do wymiany. Wahacz, być może zębatka, w tym momencie już nie, nie jestem w stanie kontynuować jazdy, ponieważ e, no jest uszkodzona zębatka, więc, więc wiadomo, że nie mogę wrócić do domu. A tak, cała akcja trwała, szuraliśmy kilka sekund, dwie, trzy minuty i byliśmy dalej na kołach. Eee, także sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy, czy nie warto czasami um, zainstalować takiej klatki. Co, co najśmieszniejsze, kupując ten motocykl, klatka była jednym z powodów, dla których ja go kupiłem, bo były dwa takie, wyobraźcie sobie, były dwa takie same K T M-y na sprzedaż. Ten miał mały przebieg, ale był droższy. Ten miał mały przebieg, miał klatkę, ale był dużo droższy. Drugi miał dwa razy więcej najechane, ale nie miał klatki. I ja pomyślałem sobie, kurczę, sama klatka pewnie nie jest, yy, nie jest super tania, a i tak będę ją zakładać. Yy, Poza tym przebieg, dobra, zamów-, zapłacimy więcej, ale kupimy motocykl, który już jest gotowy do jazdy. Gdybym kupił tamtego K T M-a, no być może tutaj nie byłoby motocykla, tylko trochę popiołu.
No i, i sytuacja zakończyłaby się już nie tak różowo. A z racji ym, może, no może tak miało po prostu być, że miałem kupić ten motocykl, miałem się nim przewrócić i, mm, i, i, i mieć lekcję i nauczkę, jak to, mm, jak, jak podejść może do, ja, do tematu jazdy zimą i czy ufać kontroli trakcji, czy może jednak em, patrzeć na tą kontrolę trakcji z przymrużeniem oka. Pamiętać też należy jedną rzecz, że ucięło przednie koło, to przednie koło mi uciekło, więc mm, tu kontrola trakcji nie za wiele jest w stanie zdziałać. A kontrola trakcji raczej będzie działać na tylnie koło, więc ym, przednie koło, no może gdybym jeszcze tam gdzieś coś próbował wyhamować albo coś, to może ta kontrola trakcji zadziałałaby na przednie koło poprzez hamulec, ale tam nie było hamowania. Ja po prostu jechałem ze stałą prędkością, na niskich obrotach, palec był jak zawsze jeden na sprzęgle, drugi na hamulcu, ale nie było w ogóle, nie było pracy ani sprzęgłem, ani hamulcem. I nagle pyk, uślizg, dziękuję, do widzenia. Mm, więc y, nie mogę tu winić kontroli trakcji. Jedyne tak naprawdę to najbardziej to winię i siebie, i sól na drodze. Um, a waszym zadaniem jest po prostu odpowiedzieć sobie na y, pytanie, <clears throat> czy, czy warto mm, zakładać y, takie ochraniacze na, mm, na wahacz, na ośkę i czy warto mieć y, gmole na silniku, bo no moim zdaniem bardzo warto, ale nie chcę wchodzić nikomu w portfel, zaglądać ile macie pieniędzy, ale przy takim wypadku i przy moim, powiedzmy, zobrazowaniu wam mojego, mojego wypadku, sami sobie odpowiedzcie na pytanie, co by było, gdybym nie miał tej klatki. Ja jestem przekonany, że zbiornik byłby prze, przeszlifowany <clears throat> do tego w korporacji z iskrami, no to mamy samozapłon, więc nie wiem chłopaki, ale mm, tym razem nie chcę wam y, prawić morałów, albo, albo inaczej, nie chcę wam mówić, jak naprawić dany motocykl, ale niech każdy sobie przemyśli, em, Czy warto jest takie coś założyć? Nie. Czy warto yy, zapierdalać w zakrętach? Nie. A, to nie moja sprawa. Róbcie sobie co chcecie. Możecie zapierdalać w zakrętach. Aczkolwiek nie polecam, jeżeli jest zimno, jeżeli jest sól. Ale możecie sobie zapierdalać. Każdemu się trafiają szlify. Większe, mniejsze, ewentualnie jakieś drobne paciaki. Ja jestem z tych, którzy mieli w swoim życiu bardzo wiele wypadków, łącznie z połamanym kręgosłupem, nogi były połamane wiele razy, czasami były to wypadki z mojej winy, czasami nie z mojej winy, ale uczę się, na każdym z wypadków się uczę. I ten wypadek nauczył mnie, mnie osobiście, jeżeli mnie zapytacie, nauczył mnie tego, żeby nie pajacować, z, zwłaszcza z pasażerem, bo rzeczywiście bierzemy na nich odpowiedzialność. E, nie pajacować z pasażerem i nie, nie jeździć motocyklem, który nie ma mm, crashpadów. A powiem Wam tak, tak jak wcześniej Wam powiedziałem jeszcze, dwa dni wcześniej myślałem, czy założyć te y, crashpady na tylnią ośkę, ale myślę sobie, a dobra, założę, na razie jeszcze założę. Ale po tym wypadku ym, na pewno założę jeszcze crashpady na przednią ośkę, bo nie zamierzam jeździć tym motocyklem mm, w terenie, a widzę, że jest potencjał, więc lepiej na wszelki wypadek założyć te crashpady na przednią oś również. Ale tak jak mówię, motocykl mając taką klatkę, on się Wam tak opiera, że on po prostu szura i to szura pod takim kątem, że jemu się nic nie dzieje. Szura po prostu tym podnóżkiem, tym crashpadem i, i na klatce i on sobie po prostu łagodnie jedzie. No chyba że natrafi na jakiś krawężnik albo coś takiego, no to wtedy może dostać kozła. Ale póki co mm, przy tej prędkości on po prostu jechał, szurał, leżał na boku, nie było żadnych kozłów, nic nie uderzył, tylko po prostu szurał i pokazywał, ile iskier idzie z klatki. Także pozdrawiam Was, yy, życzę Wam yy, szerokości i przyczepności, yy, bo możecie dostać, tak jak ja, uczulenia na asfalt. Yy, yy, życzę Wam jeszcze raz yy, bez, yy, bez awaryjności i bez yy, kolizyjności, bo to później wszystko boli i kosztuje. Co prawda ja teraz będę ten motocykl, yy, będę mu tu zakładać jakieś yy, slidery na tą klatkę, Kupiłem już, także ten, to również idzie do wymiany, ale na pewno takie crash bary ze mną zostają. E, I tak jak powiedziałem, z przodu zakładam jeszcze więcej takich rzeczy, więc... A co wy zrobicie, to na moim przykładzie macie yy, drobny przykład, jak, co się dzieje z tym motocyklem yy, podczas szlifa, więc no was yy, zostaje decyzja, co wy sobie z waszymi motocyklami zrobicie, jak bardzo je zabezpieczycie. Przy szlifie na zakręcie dzieją się właśnie takie szkody. Nie życzę wam tego, ale może jednak warto się tutaj zabezpieczyć. Pozdro i do następnego odcinka. Trzymajcie się, trzymajcie gaz i przyczepność. Na razie.